Za gorąco, żeby robić cokolwiek. Wyparowują ze mnie obłędne umiejętności. Czuję to. Moje mojo tonie w pocie.
Możesz wachlować trochę szybciej.
Ech, gorąco ci? To co ja mam powiedzieć?
Żeby się przeziębić w taki upał. Opcja!
Wody? Pij śmiało, od ciebie mogę przyjąć nawet wirusa.
<laughs> To e, słodkie, Trent. Dzięki. Spokojnie, to alergia.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Super! Zdobyłem u niej kilka dodatkowych punktów.
A, no to bilans naszego związku wychodzi na zero. Nie żeby ktoś to liczył. To znaczy, poza Trentem.
Au!
Chris!
Moja czacha!
Spokojnie. W rewolwerach są ślepaki. To znaczy w jednym z nich na pewno. <laughs> Słonko świeci, ptaszek śpiewa, na dziki zachód nam trzeba. Czeka was pojedynek w samo południe. Albo walczycie, albo wykopię was z miasta, obiboki!
Serio? Pojedziemy za miasto? Do centrum handlowego?
O, przeklęta wilgoć! I na co się tak gapicie? Afro nie widzieliście? Coś ci się nie podoba w mojej fryzurze?
Ja przez nią nic nie widzę.
Słuchajcie, ludziska! W każdym porządnym westernie są dobrzy, źli, konie i śliczne damy. Dobry pokonuje złego i odjeżdża na koniu w stronę zachodzącego słońca.
A co ze ślicznymi damami?
Nie interesuj się! <laughs> Tylko się z tobą drażnię. Zwykle obserwują barowe bójki w salonie.
Barowe bójki! Super! A, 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 a. Wow!
Sam bym tego lepiej nie pokazał. Większość bójek kończy się tym, że przegrany ląduje w korycie.
W moich stronach kumple troszczą się o siebie. Harold może jest mały i dziwny, ale to jednak mój kumpel. Będę miała oko na Duncana.
O tak, jest super.
Przestańcie się gapić na ciacho! Macie się gapić na mnie! Czas na pierwsze wyzwanie! Kowboj, który nie umie radzić sobie z końmi, nie jest wart splunięcia! Czas osiodłać konia!
Tylko na takiego wierzchowca nas stać?
Chcesz mieć pięciogwiazdkowy hotel, szampana i kawior na śniadanie? Hm, na czymś muszę przeoszczędzić.
Jest świetny! Doskonale się spisałeś!
O, uwielbiam koniki! Justin mówi, że wyglądam jak koń. Jaki on miły!
Trzy razy z rzędu spędziłem lato na obozie rycerskim. Uczyliśmy się walczyć, jeździć konno i wyglądać męsko w rajtuzach. To nie jest takie proste.
Dlaczego na końcu westernu facet musi być sam, na koniu? Przecież to film! Facet powinien zdobyć dziewczynę. Facet, czyli ja.
I to ma być wyzwanie?
Złaź z niego! Kowboje i kowbojki, musicie dosiąść wierzchowca stamtąd, a nie stąd! Z tamtej platformy! W zeszłym tygodniu wygrały żarówy, więc zaczynają. Spokojnie, przeprowadziliśmy doświadczenie na stażystach. Przeżyli. Nie, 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 nie! Aaaa!
Dobra, jest bezpiecznie. <laughs>
To niesprawiedliwe. Dlaczego mamy być pierwsi?
Bo ja tak powiedziałem. Jestem szeryf Chris McLean.
Cio! Kurczę, chyba naprawdę zaczyna mnie coś brać.
Spoko, pomożemy ci wejść po drabinie.
E, chwila, Gwen naprawdę jest chora. W jej stanie może spaść z pomostu i wylądować na grzbiecie tej biednej habety. O!
Co to miało być?
Głupi!
Trzymajcie kciuki.
Powodzenia, Gwen!
Uda ci się, śmiało!
Potrzebujemy nowego kapitana.
Słyszałam to!
Połam nogi, Gwen!
Połam nogi? I mówi mi to, kiedy mam skoczyć trzydzieści metrów w dół?
Głupi, głupi!
Nie dam rady. A, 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 psia!
Przyspieszenie równa się masa razy grawitacja stała okolicznościowa równaniowa. Niedobrze, ludzie, niedobrze.
Żyjesz, mała?
Gwen!
A, dzięki. Uważaj na moją... Au! Rękę!
Głupi, głupi, głupi!
Ha, ha, ha! To było coś, Gwen! Punkt dla żarów! Makiety, teraz wy!
Chyba nie może być już gorzej. Chociaż jednak może?
I wyrazy współczucia! Żarówy jeden, makiety zero! Harold, zasuwaj!
Czadowo!
Miałeś dosiąść konia, Duncan!
Złamałeś mi kość ogonową!
Żarówy trzy, makiety zero.
Żegnaj, słodki świecie! Ej! A ty dokąd, koniku?
Doceniam twoje starania, Owen. Koń ugiął kark, a ja nagnę zasady. Makiety zdobywają pierwszy punkt.
Ej, to nie fair!
Zwariowałeś, koleś? Tak nie można.
<laughs> W Jokoniku Owen rządzi!
Tylko nie na druty!
Oh.
E, Chris, wyślesz kogoś na pomoc D J-owi, tak?
Oświadczam, na planie totalnej porażki troszczymy się o zdrowie oraz dobro naszych zawodników. Pragnę dodać, że podczas tego programu nie ucierpiało żadne zwierzę.
A na trzydziestej stronie mojego kontraktu jest wzmianka o mięśniach pośladkowych. Nie wolno mi robić nic, co mogłoby w jakiś sposób nadwerężyć moje... aktywa. <laughs> Sorki.
Jeśli powędruję do salonu piękności w niebie, nie pozwolisz Heather zabrać moich włosów!
O nie! Nigdy! A ja mogę zabrać twoje włosy?
Zwariowałaś?
No pięknie! I zrobił się nam remis trzy do trzech. Teraz wszystko w waszych rękach. Śmiało, która chce zdobyć punkt dla żarów?
Ależ proszę, koleżanko. Dlaczego cały dzień musimy gapić się na twój pępek? Włóż coś dłuższego.
O, jasne, już lecę. I tak jak ty ubiorę się w tandetny t-shirt z badziewiastym nadrukiem.
Przynajmniej mam włosy.
Twoje afro jest takie wielkie, że ma własną grawitację.
Ja ci dam grawitację.
Gdzie one są?
Wiszą tam! Spójrzcie w górę!
O-o. Ha, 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 ha. Ha, łyso ci, że nie masz takich włosów.
Ha, ha, ha! Heather świeci łysą glacą, a twoja golizna oślepia telewidzów w całym kraju! Dobra, dobra. Wytrzepiesz całą naftalinę z mojego wdzianka. Obie drużyny mają teraz po trzy punkty. Nie lubimy remisów. Czas na następne wyzwanie.
Mógłby mnie ktoś stąd zdjąć? Halo! Do was mówię!
W każdym szanującym się westernie musi być porządna strzelanina. Kapitanowie drużyn wybiorą rewolwerowca, który stanie do pojedynku na śmierć i życie! Ha, ha, ha!
Halo? A? Jasne. Dobra. Zdaniem prawników możecie strzelać, dopóki ktoś nie zostanie lekko ranny albo nie rozbeczy się jak dzidzia. Walka na śmierć i życie jest kategorycznie zabroniona. Gwen, Trent, kogo wybieracie?
Jeśli mam mieć szansę u Gwen, muszę znaleźć sposób, żeby jej pomóc. Wybieramy...